Witam Was bardzo serdecznie. Przyszła jesień. W momencie, kiedy to nagrywam. A co też za tym idzie, z ostatnim dniem lata osiągnąłem 27 lat. I <clears throat> opowiem Wam coś niedługo. Tak na razie zacznijmy sobie dalej te całe batalie. Samochodu do driftu nie mam. A samochód na grip przecież mam. O co chodzi? Kerlot. Nie. Chcę wam coś poopowiadać. No. A, repair. No dobra. A, bo to przerosło moje pieniądze. Super. Powiem wam tak. Tylko odpalmy najpierw jakiś wyścig, bo musimy sobie dalej z gripem. Strasznie długi jest ten ProStreet. Powiem wam tak. Nagrywam sobie na tym YouTubie już od 2016 roku, a kontakt z YouTube'em mam od 2012 roku w kwestii tworzenia materiałów. Też nie wiem, czy nawet to nie sięga gdzieś 2011 roku. I powiem wam szczerze, że patrząc po tym moim kanale, okej, on się rozrósł przez ostatni rok, ale ten rozrost jest trochę mały, patrząc też po moim stażu, po ilości materiałów i tak dalej. Tworzyłem sobie na TikToku, znaczy w sumie nadal cały czas tworzę na TikToku. Tworzę sobie tak samo shortsy i jest jakiś odzew. Ale powiem wam szczerze, że mam wrażenie, że to zabiera zbyt dużą ilość mojego czasu w życiu. I zastanawiam się, czy po prostu nie domknąć paru rzeczy, dać sobie czas do końca roku i nie pierdzielić z tego wszystkiego. Myślę, że moje życie wtedy mogłoby się drastycznie zmienić, bo wolnego czasu nie spędzałbym na większości albo nagrywanie, albo montowanie, albo nagrywanie, albo montowanie, albo myślenie o jakichś tam rzeczach i mógłbym zająć się dużą ilością rzeczy produktywnych. Jakoś tak po prostu natknęło mnie to ostatnio, jak miałem urodziny i koniec końców czułem się, że w związku z tym YouTube'em że tracę trochę czasu. To może nie do końca ma sens. A ja zbyt naiwnie myślę o tym wszystkim. Jasne, że chciałbym, żeby ten kanał się rozpromował. Chciałbym, żeby on ewoluował, tylko koniec końców brakuje mi już cierpliwości, brakuje mi siły i mam wrażenie, że marnuję swój czas, a czasu nie będę miał.
Człowiek w życiu ma jednak skończoną ilość czasu, a jeśli każdy praktycznie wolny moment staram się ostatnimi czasy ładować albo w YouTube'a, albo w TikToka z mizernymi efektami tym bardziej z tym YouTube'em od x lat, to myślę, że to nie ma po prostu sensu. I może to po prostu wyjdzie na dobre. Może ten kanał rzeczywiście za jakiś rok, za dwa, może nigdy zmieniłby się, miałbym milion wyświetleń. Nie mam pojęcia. Raczej nie. Raczej gaming umiera, wydaje mi się. Więc nie wiem, jeszcze daję sobie troszkę czasu. Jak na razie to te materiały będą się i tak pojawiać do końca roku. Myślę, czy po prostu nie zrobić tego, co mam do roboty i dalej po prostu albo zrobić sobie przerwę, albo zakończyć to wszystko. Bo zbyt długo. Zbyt dużo. Zbyt dużo. I przerasta mi to koniec końców. Myślę, że zbyt tryharduję w to wszystko i na pewno potrzeba by było oddechu. Tego oddechu potrzebowałbym od dawna. No i tyle. Jak sądzicie, że to dobry ruch? O, i nawet dużo ludzi, co pisze mi na TikToku na przykład, że jak robiłem ostatnio poradniczek, powiedzmy, taki TikTokowy, shortsowy, synchronizacji pionowej, ze znajdywaniem paczek, to ludzie twierdzą, stary, po co to robisz? Jest tyle osób w internecie, które to już zrobiły. Po co? Po co chcesz ty też to robić? Czy to ma sens? Może rzeczywiście po prostu nie ma to sensu. A sam myślę, że mogę nie szanować w jakiś sposób swojego czasu. I tyle.
Well, this is quite the turn of events. Ryan Cooper has taken out Gavin May. Gavin is only one of the top drift drivers around, and I guarantee the Runners team are going to be absolutely gutted.
5000 filmów na tym kanale. To jest kurwa masakra jakaś.
Ray Krieger losing.
Kto normalny tyle robi?
He's got quite a temper.
Wydaje mi się, że niewiele osób. A tym bardziej non-profit. Przez tyle lat. Koniec końców czuję się, jakby to była po prostu syzyfowa praca. Z początku rzeczywiście. Jak w 2016 roku zacząłem nagrywać, to liczyła się tylko fun i wtedy człowiek miał raptem 17-18 lat. No ale te czasy minęły.
A człowiek się starzeje. Nagranie tych wszystkich materiałów, żeby były dwa dziennie, kosztuje trochę czasu. Bo nawet biorąc pod uwagę, że robię te zapasy, to jednak jest to po prostu duża ilość. Zacząłem bardzo dużo gier ostatnio. Myślę, że trzeba je poredukować, pokończyć. To jest pierwsza rzecz, jaką chcę zrobić. Nie wiem, czy sobie z miesiąc przerwy nie zrobić od nagrywania. Teraz. A z jednej strony chciałem to bardzo w cholerę po prostu puścić. Wiecie, bo to jest takie frustrujące strasznie, jeśli robisz coś przez x czasu, co nie do końca daje ci efekty. I coś takiego, że jeśli tworzysz na YouTubie... Właśnie. Myślę, że to dobrze podsumowuje. Myślę, że jeśli ktoś ci mówi, że jeśli będziesz tworzył na YouTubie, publikował, będziesz po prostu wytrwały, to wiąże się to z sukcesem. Można sobie między bajki wsadzić. Ja już miałem po prostu siły do tego.
Oh, no, we're still moving. That's one of the hazards of racing, ladies and gents. You've got to be
No, a chyba mi się nie dziwicie. W takim czasie. To by wytrzymał. Wiecie, gdyby to po prostu się wszystko wiązało z tym, że na przykład, nie wiem, na YouTubie miałem 100 tysięcy wyświetleń. Wpływy z YouTube'a, załóżmy, to byłoby chociażby tam 500 czy 1000 złotych, co mogłoby zrekompensować w jakiś sposób czas, który mógłbym poświęcić w inny sposób na zarabianie pieniędzy, to pewnie. Ale tak nie jest. I nie wygląda to, jakby ten potencjał był i coś z tym się działo. Są jakieś ruchy na tym kanale, ale bez przesady. Podpromowałem sobie to trochę TikTokami. I rzeczywiście na początku, jak widziałem po 100 tysięcy wyświetleń nawet, oczywiście na bardzo mainstreamowym temacie, czyli GTA 6, to był odzew. Tylko że jeśli nie będę publikował takich mainstreamowych nagrań, a robił to, co chcę, to spotkam się z praktycznie zerowymi wyświetleniami. I to wokół tego po prostu wszystko się kręci. Czy z YouTube'em i TikTokiem, czy ogólnie internetem, ale na pewno chciałbym odpocząć od gamingu. I uważam, że ten wiek to jest też po prostu moment kulminacyjny jakiś. Tyle.
Bo jak sobie wejdziecie na ten kanał, to od 2016 roku powstało tyle po prostu gier, tyle gameplay, a przez... Powiem wam tak, teraz ten kanał ma 600 w momencie, kiedy to nagrywam, a to jest koniec września jak coś. Tak jak powiedziałem na wstępie. Jesień przyszła. Tak jak powiedziałem, wiecie, że jeszcze rok temu ten kanał miał 200 subów? On teraz ma 600. Jasne, przez tyle lat wzrosło to strasznie.
Coming towards the end of the lap, ladies and gents. Almost another one completed. And I'll tell you what, I expect a couple of these drivers will be making their moves very shortly. Tyre must be put into the pits.
Myślę, że jak na taki staż, to jednak zasługiwałby ten kanał na trochę więcej. I wielokrotnie właśnie są osoby, które mnie oglądają, jakoś tam trafią na mój kanał w taki sposób. Stary, uważam, że na to, co robisz i tak dalej, zasługujesz na więcej i tak dalej. Pozdro, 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 nie? Koniec końców sobie idzie.
Getting towards the end of another lap, ladies and gents, I'm sure you'll
No i w taki sposób ja nie mam szansy stworzyć community.
they can't wait much longer, so put your fingers in your ears and watch for the explosions.
Dałoby po prostu robić jakieś ruchy, które by przynosiły miliardy wyświetleń i to kontynuować. A ja niepotrzebnie często jestem zbyt wytrwały do celu i staram się robić zbyt dużo.
Towards the end of the lap, ladies and gents, almost another one completed.
Tak mi się wydaje.
I tell you what, I expect a couple of these drivers will be making
Tak mi się po prostu wydaje. Także nie wiem, czy te TikToki po to kontynuować po prostu do końca roku i zostawić to, czy teraz nie zluzować. Nie mam pojęcia. Jeszcze muszę pokładać sobie parę rzeczy w głowie, ale myślę, że jakieś ruchy by były wskazane.
underway, ladies and gents. This is the last lap.
Żeby nie robić po prostu czegoś, co nie przynosi efektu.
These drivers are giving it everything they've got.
Także taki to melancholijny odcinek. Nic wesołego. Dlatego celowo chciałem zagrać teraz Pro Streeta, bo grałem w Max Payne'a.
This is how you do it, everybody. Ryan Cooper out front. Only the last half, last lap to go. Let's hope he can hang on because oh, he must almost be able to taste the champagne now.
Bo tutaj mam pole do popisu, że jednak mogę sobie pograć i pogadać.
Come on, mate, don't blow this one, I've got to say. If Cooper can the win time is his.
Dałoby, żeby jeszcze mnie wyprzedził, co?
Please, come on, keep your concentration, don't give it
Źle mi się jeździ tym GTS-em. GT2. Sorry. Strasznie się. Powiem wam szczerze, że uwielbiam spędzać w produktywny sposób czas.
Let me just remind you, everybody, it is much harder than it looks out there.
Człowiek mógłby zrobić dużo.
Let me also remind you that GFA organises the most
Mógłby. Gra sobie ciągle w gry komputerowe. Od tylu lat. Już niedługo minie 10. Masakra.
Brace yourselves, everybody. Brace yourselves, people. This is going to be brilliant. These drivers are going to be tested to the fullest. Only the fastest will survive. All right, well, ladies and gents, get ready to show some appreciation. It has begun. This is it. This is what we've been waiting for.
Patrzę na przykład, ja na przykład załóżmy ostatnio, powiedzmy, że grałem ostatnio w GTA San Andreas albo GTA 4.
Heading down.
GTA San Andreas grałem rok temu. Tak w gwoli ścisłości. Definitive Edition. I patrzę sobie, że ja na przykład na tym San Andreas rzeczywiście na pierwszym, drugim odcinku teraz było więcej wyświetleń, nieważne. Ale ja na przykład na niektórych materiałach osiągam po 40 wyświetleń. A są ludzie, którzy tak po prostu od zera zaczynają nagrywać i osiągają po 1000 na każdym. Zastanawiam się, co ja robię źle.
Well, there we go, ladies and gentlemen.
Tym bardziej, że na tyle po prostu serii to są często po prostu nietrafione serie.
First lap underway.
Albo ja jestem nietrafiony, albo może ja się po prostu nie nadaję do tego wszystkiego. Koniec końców warto by było sobie może to po prostu uświadomić, a nie robić non-stop coś, co nie ma sensu. Początkowa idea tego kanału była taka, że grałem sobie w gry i to była bardziej gra dla mnie, żeby koniec końców to móc opublikować i może w przyszłości samemu obejrzeć. Cofnąć się. Cóż, jakby nie patrzeć, to mogę też zobaczyć na niektórych materiałach, gdzie mam kamerkę, jak się zmieniła moja fryzura, bo zaczynając miałem włosy, teraz nie mam.
In the lead at the end of the first lap.
Hech. Prawdopodobnie gdybym streamował, może bym spotkał się z czymś innym. Nie mam pojęcia. Jest wszystko jedna wielka niewiadoma. Wiem jedno. Nie dodawać więcej tytułów, nie pobierać więcej gier.
Was a bit too
Raczej. Skąd dokończyć to, co mam teraz i tyle. Ewentualnie dograć coś, żeby było za GTA.
Let's see how he fares from here.
Zobaczymy.
Ladies and gents, and I've got to urge you to stand back a little bit from the
Ja aż tak poważnie o tym nie myślałem.
flying everywhere. If you get
No ale trzeba w końcu coś zrobić.
got to mention this, ladies and gents, if you're putting a
Bo jakby nie patrzę, taka jest definicja błędu. Jeśli koniec końców robisz coś enty raz, co nie daje efektu.
just hold on for one more
Kiedyś na TikToku z ciekawości wam powiem. Bo teraz jak się starałem i robiłem bardzo mainstreamowe tytuły, było 100 kafli. Kiedyś dla jaj nagrałem sobie, jak żabką płaciłem, jak laptopem płaciłem żabce. 300 tysięcy. Tym bardziej, że właśnie najbardziej przykre jest to, że ten YouTube i ludzie tutaj to jest często fałsz, jeśli chodzi o osoby, które tworzą, i jeśli jesteś nikim, to nikt ci nie pomoże. To w sumie jak przy normalnym życiu. Odezwiesz się kogoś do rady i porady, albo coś takiego, po prostu nikt nie będzie tracił na ciebie czasu, nawet jeśli masz kanał, który ma bardzo duży potencjał. Uważam, że ten kanał ma, chociażby przez zasób.
Well, this is why we come to watch racing, ladies and gentlemen.
Problematyką u mnie jest to, że nigdy nie potrafiłem stworzyć community. I to jest główny powód. Nigdy nie potrafiłem stworzyć, żeby ktoś po prostu się jarał tym wszystkim, cieszył. Jak wypuszczę. Po prostu ja jestem od czasu do czasu dla ludzi. Bo nawet jak patrzę na TikToku, nawet jeśli są wyświetlenia, to są puste wyświetlenia.
He was looking rather relaxed considering he'd be racing later on.
Często. I lajki.
I chalk that up to the fact that he is a very experienced driver and he has the confidence of someone who's outrun the police on the Autobahn before.
Continue. Muszę. Tak.
He'd definitely have to go on my list of pre-race favourites.
No muszę kontynuować. Muszę. I potem odblokuję tego bossa, super.
He's broken all those high performance. It's
No nie wiem, czy teraz na przykład nie mógłbym też zajmować jakichś innych miejsc, nie tylko pierwsze. Czy by jakoś to nie pykło. Dobra, o co tu chodzi? Chodzi o lap time. Problematyka jest tu też w tym samochodzie taka, że nie jestem pewny jego na zakrętach totalnie. Widzicie, że on jest sztywny jak gówno po prostu.
Out there, far too many of those drivers looking very strong, very strong indeed.
Koło mu zaraz odpadnie.
Lap two then, lap two. Close, ladies and gentlemen, they're running head to head. Or shall we say neck and neck?
Chciałem 3 nitra wykorzystać.
Lap two then, lap two.
To coś da.
They're running head to head. Or shall we say neck and neck?
Minutę. Dobra, lepszego wyniku nie osiągnę, nie ma takiej opcji.
At the right time as we start the last lap.
Teraz też nie.
You know, Cooper might just
Także niech się dzieje, co się ma dziać. Ten samochód jest już szrotem po prostu. Napiszcie w komentarzu, co ogólnie sądzicie. Jak trafiliście na ten kanał i skąd tu w ogóle jesteście. W sumie byłoby to bardzo dla mnie ciekawe. Powiem wam, że na przykład dzisiaj, widząc jakąś dziewczynę, której content generalnie na TikToku obraca się wokół tego, że mówi chłopaki, co? Coś ten deseń. I generalnie nakładu pracy tam nie ma zbyt wiele. Zaczęła wyzywać jakiegoś ziomeczka, który jest jej widzem. I ja tak mówię, wiesz co, ale tak to nie jest fajne nazywanie swoich widzów, czyli osób, które cię oglądają, a oglądają cię dosyć ochoczo. I napisałem, że miała jakikolwiek szacunek. I uważam, że akurat tego zarzucić mi przynajmniej nie można na przestrzeni tych wszystkich lat, że zawsze jak była jakaś osoba, zbłąkana dusza, która, tak jak mówiłem, że są osoby, które trafiają na ten kanał od niedzieli do niedzieli, że tak powiem. I było wiele osób, czy to na TikToku, czy na YouTubie, które powiedziały: stary, pomożesz mi? Gram właśnie w Worms Sports i chciałbym bardzo zagrać w 1920 na 1080. Czy mógłbyś mi pomóc? To wiecie, co ja robiłem? Za każdym razem, kiedy tylko mogłem, to starałem się takim ludziom pomóc i zawsze tak robiłem.
Down and getting a sense of what's going on and who's around them.
Po prostu. I za każdym razem, kiedy ktoś nawet pisał konstruktywną, znaczy ktoś napisał krytykę, to starałem się w jakiś sposób normalny do niego podejść i koniec końców człowiek potrafił powiedzieć ci, może zbyt ostro postąpiłem względem ciebie i wiecie, w jakiś sposób taki medialny. Szacunek. Jeśli nie masz szacunku do własnych widzów,
Ladies and gentlemen, first
to nie jesteś człowiekiem dla mnie.
it's anyone's race out there.
Tak moja kariera się skończy. Upadnie. Dziękuję wam za oglądanie. Muszę naprawić ten samochód teraz. Tak, no muszę. Use marker. Koszt to jest 80 tysięcy. Także jest zajebiście.